No co, psiaczku?
Z dniem 15 października to miejsce ma przestać istnieć.
No jeżeli nie znajdą domów, to niestety, ale będą rozwiezione po schroniskach.
W najgorszym wypadku będą po prostu...
Teraz właśnie popracowałyśmy nad tymi psami. Ledwo co zaczęły wychodzić z bud, zaufały człowiekowi po raz któryś, bo już raz zostały skrzywdzone. I teraz, kiedy będzie łapanka na schronisko, no to jest dla nich trauma i cofają się z powrotem w swoje nieszczęście.
Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie. Słuchajcie, tak jak widzicie po tytule, dzisiaj odcinek nie freak fightowy, ale odcinek bardzo ważny. I tak jak zawsze was proszę na początku filmu o łapkę w górę, suba i tak dalej, to tym razem jest to bardzo ważny temat. Słuchajcie, jeżeli możecie, to w tym momencie dajcie lajka, zejdźcie na dół i dajcie komentarz, a także jeżeli możecie, to udostępnijcie ten film na swoich socjalach. Może być Instagram, możecie oznaczać mnie i Adę, bo temat jest bardzo ważny. Bo tak jak widzicie, dzisiaj na naszą pomoc liczą psiaki, psiaki z azylu w Zelgoszczy, który już niedługo zostanie zlikwidowany. Czas nas goni, bo zostało nam naprawdę niewiele, aby psiaki znalazły swój nowy dom. 15 października azyl zostanie zlikwidowany i psiaki, które nie znajdą tego czasu swojego schronienia, trafią do schroniska. Są to psiaki, które przeszły bardzo dużą traumę, które zostały teraz socjalizowane. Także jeżeli możecie, to zapraszam was do oglądania, obejrzcie. Jeżeli chcecie, to... I słuchajcie, w opisie macie wszystkie dane kontaktowe do azylu, także jeżeli chcecie, to wchodźcie, oglądajcie, pomóżmy wszyscy psiakom. No i co? Miłego oglądania. Cześć! Dzień dobry, witam serdecznie. Dojechałam na tczewską ziemię. Pytanie tylko, gdzie jest Ada, bo miała być tu 10 minut temu. Więc poczekajmy na Adę i jedźmy do psiaków.
Od 9 lat jesteśmy inspektorkami w TOZ-ie. Prowadzimy dom tymczasowy.
Jeździmy na interwencje, walczymy z bezdomnością kotów,
Jeździmy na interwencje. Tak.
sterylizujemy, kastrujemy, dokarmiamy. Z interwencji przyjeżdżają do nas pieski do domu tymczasowego, które socjalizujemy, zajmujemy się ich przyszłością w ten sposób, że szukamy ich domów, ale najpierw muszą przejść drogę socjalizacji, bo wiadomo, pies odebrany jest psem skrzywdzonym.
Co, psiaczki? No piękny jesteś, ty i ty. Co, chcesz trochę? Słuchaj, jest deficyt generalnie, więc musisz się podzielić z kumplami. A, masz wylane w to jedzenie. Może ty? Okej, ale ten jest fajny też. No co, psiaczku? Przepiękny psiaczku. O, ale ty jesteś słodziak, piękny. Piękny słodziak, piękny. Piękny psiaczek.
Jak ty ją pogłaszczesz, podejdzie do ciebie inny pies, to nieważne, czy to będzie Cane Corso, ona się na niego rzuci. No.
Potrzebuję takiej... No.
Ona po prostu jest zaborcza, jeśli chodzi o taką miłość, nie? I Milenkę też weźmiemy na spacer, oczywiście. Którego chcesz, Ada? Milenkę? Dobra.
Wezmę tą zaborczą babę. <laughs> No co, psiaczku? Zaborczy psiaczku.
Będziesz mnie ciągnął, się nauczyć tu chodź. Tu, o, patrz, teraz ja cię nauczę. Cyk. Widziałeś? I stoisz w dobrym miejscu.
Cane Corso to w Rzymie pilnowały niegdyś niewolników, nie?
Tak. Ale one są bardzo dobre do dzieci, nie?
Tak, to były psy legionistów.
Tak, to są...
Mi się też generalnie podobają.
A pies, którego nawet nie było w spisie w tym schronisku. On biegał między też kojcami, gdzieś tam się wydostał kiedyś i...
Ale wilczek na przykład bardzo ładny jest.
No, on wygląda jak rasowy pies, nie?
Także codzienne wyzwanie, słuchajcie.
A potem los tak chciał, że nas przywiało tutaj.
No właśnie, nas zawsze przywieje gdzieś, gdzie jest jakieś nieszczęście zwierząt, a tak naprawdę to kurczę, byśmy tak już nie chciały, nie? Byśmy chciały odpocząć, ale to nie idzie.
No.
To jest nasza karma, słuchajcie, jeżeli się uda, nie?
I teraz mamy tutaj misję znaleźć dobre domy do 15 października. Z dniem 15 października to miejsce ma przestać istnieć.
No jeżeli nie znajdą domów, to niestety, ale będą rozwiezione po schroniskach.
W najgorszym wypadku będą po prostu...
Teraz właśnie popracowałyśmy nad tymi psami. Ledwo co zaczęły wychodzić z bud, zaufały człowiekowi po raz któryś, bo już raz zostały skrzywdzone. I teraz, kiedy będzie łapanka na schronisko, no to jest dla nich trauma i cofają się z powrotem swoje nieszczęście.
I które z tych psiaków najbardziej potrzebują domu?
Najbardziej Atos, 13-letni, słuchajcie, jest pieskiem bardzo fajnym.
Tak.
Potrzebuje domu, gdzie nie ma zwierząt, bo nie za bardzo się dogaduje. Nie był tego nauczony przez te swoje 13 lat, a chodzi nam o to po prostu, żeby on swoją resztę życia, bo ile pies żyje? No dajmy na to, że jeszcze pożyje może 3-4 latka, jest zdrowym psem, ale to nigdy nie wiadomo. I on potrzebuje domu najbardziej.
Tak będzie lepiej, tak? No, okej. No tak. Romeo nie jest starym psem, jest młodym psem, ma 6 lat. Uwielbia zabawy z dziećmi, akceptuje wszystkie inne pieski. Potrzebuje człowieka, który też lubi czasami iść na długi spacer, pobawić się w ogrodzie, pobiegać za piłką, poskakać razem z nim. Dla niektórych może to być wada, bo kopie bardzo dziury w ogrodzie, łapie wszystkie żaby i myszy. Także <laughs> trochę lubi polować. To jest jedyna jego wada. Tak? No. Jesteś zmęczony po spacerku, tak? Chodź ty. No dobra, chodź, ja cię chcę w tą stronę tak odwrócić po prostu. Zobacz. O, dobra. <laughs> No dobra. On był na spacerze i koniec. Kolejnym psem, który też tak bardzo potrzebuje domu na już, jest Wilczek, który strasznie źle sobie radzi tutaj w tym azylu.
Ale tutaj dodam, że powinna być osoba, która właśnie poświęci mu dużo czasu, aczkolwiek chodzi o to, żeby go wyprowadzić na prosto z jego lęków, bo on ma bardzo duże lęki psychiczne.
Z jego lęków. Kiedyś ktoś bardzo go skrzywdził. Też osoby, które znają się na tej rasie, żeby miał zapewnioną odpowiednią dietę, ruch. Oczywiście jest wykastrowany, zaczipowany. Też oczywiście nie znamy jego stosunków z kotami. Na pewno akceptuje dzieci.
Lana jest najbardziej naszym tutaj podopiecznym, która wymaga największej pracy, nie wychodzi z budy, boi się ręki. Ciężko nabrać z nią jakikolwiek kontakt, nawet nie wiemy, jaki ma stosunek do dzieci, do innych piesków. Na jednego psa wiemy, że jest otwarta, z którym właśnie spędza czas w kojcu. A poza tym to ciężko nam cokolwiek o niej powiedzieć. Na pewno wymaga dużo czasu, dużo poświęcenia.
Jest tam, no. Masz.
Tak? Weszła do swojej starej budy, bo ona tutaj kiedyś była.
Do miski?
No obojętnie, może być do miski. Ona wychodzi dopiero jak ludzie stąd opuszczą teren, że tak powiem, nie?
Ciapka, tak jak widać, bardzo się boi. Została kiedyś skrzywdzona. Po dłuższych próbach jest w stanie pokochać człowieka, dzieci. Da się ją do siebie przekonać, tylko po prostu wymaga czasu. Także na pewno osoba chętna, która będzie chciała dać jej swoje serducho, to ciapka też się otworzy, tylko po prostu wymaga czasu. Nie, ciapusia? Nie. Sisi jest zaczipowana, wysterylizowana, akceptuje inne pieski. Jest oczywiście silnie lękowym pieskiem. Chodź, zobacz, co ja mam. Chodź. Chodź, Morusek, chodź. Chodź, Kaj, tu, może z Sisi przyjdziesz, chodź. Morusek to nasz kolejny bardzo lękowy psiak. Uwielbia się bawić z innymi psami, akceptuje dzieci i też ma zapotrzebowanie duże na ruch, bo <laughs> bardzo dużo bryka właśnie w łąkach, uwielbia właśnie biegać, bawić się, skakać. Też oczywiście jest zaczipowany i wykastrowany, więc jest gotowy na nową rodzinę, która jest w stanie poświęcić mu dużo czasu, żeby mógł zaufać.
Barney jest czteroletnim <laughs> chłopcem, który jest bardzo ruchliwy, więc na pewno preferowany jest dom z ogrodem przede wszystkim, żeby on miał stały ruch, długie spacery. W kontakcie, tak, kocha ludzi, kocha dzieci.
Kocha ludzi.
W kontakcie z innymi psami trzeba być ostrożnym. Myślę, że jest do zrobienia, żeby mieszkał z innymi psiakami. Nie wiemy, jak reaguje na koty.
Ale chipa ma, wykastrowany.
Ej. I zaczipowany. I zaszczepiony oczywiście.
Tak.
A to Fiona.
I robimy casting na dom. Waży gdzieś tam 25 kilo. Strasznie żywiołowy, strasznie szalony, jeśli chodzi o spacery. Uwielbia biegać, skakać. Pływać chyba też. Nie wiemy tego, bo tu nie ma nigdzie żadnego jeziora, stawku, żeby to sprawdzić. No ale kocha, szuka swojej rodziny i na pewno będzie super towarzyszem na jakieś przejażdżki rowerowe, na jakieś spacery do lasów. No to no, nie ma lepszego kompana. To jest bajeczka. Z bajeczką jest taki problem, że jest lękowa, ale ona za Darkiem to by w ogień wskoczyła. No i tyle, nie? Jest też sympatyczna, ale trzeba uważać.
Akceptuje inne pieski, tylko wymaga pracy od człowieka po prostu, żeby ją pokazał jej, że świat nie jest taki zły.
Także cóż powiedzieć, zachęcamy do adopcji osoby, które są odpowiedzialne, bo adopcja psiaka to nie jest...
To nie jest impuls.
Właśnie, to nie jest taka decyzja, to nie jest zabawka, tak? Bierzemy odpowiedzialność <laughs> za psie życie, że tak powiem. Jeszcze raz?
Ja chcę mieć z wami zdjęcie.
Aha, to za chwilkę, to okej.
To pamiętajcie o nas.
Tak, dobrze.
I zapraszamy, że tak powiem, tak jak Ada powiedziała wcześniej, na spacery, żeby się zapoznać z psiakami. Zobaczycie sami, który skradnie wasze serce.
Jeżeli ktoś chce, to póki jest pogoda, trzeba wykorzystać, a nawet jak nie będzie, to jest, jakby to powiedzieć, jak ktoś lubi off-road, to zapraszam, bo jest <laughs> bardzo fajna droga. Także
Ogólnie schronisko jest schronisko, przytulisko jest pośrodku niczego. Jak będziecie jechali i pomyślicie, że jesteście na końcu świata, to znaczy, że dobrze jedziecie.
to jest dobra droga. Dzisiaj psiaki wyprowadzaliśmy w gronie klubowym. Marta jest żoną naszego zawodnika Dominika Żylisa, także go godnie zastępowała. Ewa Ciarczyńska, małżeństwo na macie generalnie, Łukasz i Ewa Ciarczyńska.
którzy u nas trenują, ale nie będę zdradzał, są jakieś tam sportowe plany, ale to wszystko w swoim czasie. I właśnie Bartek to jest bardzo skromny chłopak.
Miło mi.
Bardzo skromny chłopak, który zawsze mi pomaga, jak organizujemy jakieś akcje charytatywne. I to tak naprawdę on jest prowodyrem tego całego zamieszania i moich zniszczonych wahaczy w samochodzie, bo tutaj... <laughs> Nie, ale naprawdę bardzo dobry chłopak i nie ma takiego, wiecie, ciśnienia. On zawsze mi po cichu pomaga. Ja wszystkim oczywiście dziękuję, ale z taką, chciałam powiedzieć, z takim naciskiem na Bartka, bo to on nas tutaj wyprowadził i Kasię ściągnął z Kołobrzegu tutaj, także możemy zaklaskać dla niego.
I oby nas wyprowadził, bo może być problem.
Tak, tak.
A ja chciałem powiedzieć tylko, że dziękuję za przyjazd, że tak powiem, dziewczyn, chłopaków z klubu. I fajnie spędziliśmy dzień, wyprowadziliśmy psy, daliśmy im, że tak powiem, taki dzień dziecka dzisiaj. Także myślę, że wszystkie są zadowolone i zapraszamy do adopcji. I dzięki bardzo, że przyjechałeś specjalnie z Kołobrzegu.
Ona jest generalnie z Piotrkowa, ale miała urlopik sobie.
Tak, że specjalnie zrobiłaś przerwę w urlopowaniu, także jesteśmy wdzięczni. No i do zobaczenia na macie i na spacerach.
Tak.
Ktoś chce jakiegoś pieska, naprawdę warto, zero agresji w tych psach, naprawdę sympatyczne zwierzaki, tak, także nie ma, jakby nie...
Tylko niektóre potrzebują pracy, nie?
Będą kochać na całe życie.
To należy im się to.
Jeszcze jeden dzień dłużej.
Niektóre psy i zwierzęta są lepsze niż ludzie.
Nie bardzo dużo, bardzo często.
Niestety. Tak. <laughs> Także to na tyle. Dzięki.
Także dziękujemy. Do zobaczenia.